Dobra, idę do domu. Ła! O matko, przepraszam. Nic się naprawdę nie stało, naprawdę. To ja przepraszam. Mogłem uważać, jak idę, ale jestem ślepy. Nie, to nieprawda, nie jesteś ślepy. Nie obwiniaj się. To nie nasza wina. No, a w ogóle jestem Jake. Miło mi cię poznać, jestem Lucy. Ładne imię. Dzięki. Ach, wiesz co, spieszy mi się do domu. Możemy jeszcze chwilę porozmawiać? No w sumie mam jeszcze trochę czasu. No to fajnie. Niedaleko jest taka ładna kafejka o nazwie Starbucks. Znasz? Tak, znam, była w niej, byłam w niej, tam podają pyszną czekoladę gorącą z mlekiem. Mhm. Chodźmy, może się napijemy. No jasne. Ja stawiam. Okej. Chodź, tutaj jest jakiś wolny stolik. Naprawdę, jeszcze raz przepraszam, gdybym ja nie biegła. Ależ nie ma o czym mówić. Gdybyś nie biegła, to byśmy się nie poznali. No w sumie racja. O, kelnerka idzie. Dzień dobry, co podać? Ja poproszę ciasto truskawkowe, a ty? Ja też, no i może lemoniadę, a ty? Ja nie biorę lemoniady. Dobrze, czyli dwa razy ciasto, no i jedna lemoniada, tak? Tak. Dobrze. Opowiedz mi coś o sobie. A wiesz, lu- lubię bardzo świeże powietrze. Lubię spędzać dużo czasu z przyjaciółmi takimi jak ty. <laughs> Chociaż dopiero się poznaliśmy.
No i dużo rzeczy lubię. A ty co lubisz? No, spacerować. No, siedzieć w domu czasami, no. No różne rzeczy. Rozumiem cię. Naprawdę, Jake, ale wiesz, co jest? N- nieważne, sorry. Mhm. Wiesz, jak ci przeszkadzam, mogę w każdej chwili odejść. Nie, skądże nie? No, okej. Przestańmy już ten temat omawiać. Sorry, muszę iść do toalety. Zaraz wracam, okej? Okej. Jakby co, ja przyjmę zamówienie. Wiesz, odbiorę. Okej. Okay. Za chwilkę wrócę. Okej. Już mi się ta Lucy podoba. Jest fantastyczna. Naprawdę. Może będziemy przyjaciółmi. Oto Państwa zamówienie. No nareszcie. No. Mm, nigdy nie jadłam lepszego ciasta. Ja jadłam, ale to też jest smaczne. Ech. Nie wiem, co powiedzieć. Najlepiej nic nie mów. Trrr, trrr. Przepraszam, telefon. Halo? Słuchaj, musisz iść. Wracaj już do domu. Mamy do porozmawiania. Dobra. Będę tam za dziesięć minut. Mam nadzieję. Pa. Pa. Słuchaj, muszę już iść, nie gniewaj się. No. No oczywiście, że, że nie gniewam się. A dlaczego? Wiesz, matka jest zła, że długo mnie nie ma w domu. No dobra. Kelnerka! Mogę sprzątać? Tak.
No to ja muszę spadać, nie? No to pa. Pa, może się kiedyś spotkamy. Uff. Rachunek? Tak, poproszę. Tato? Co wy tutaj robicie? A co ty tutaj robisz? Nie powinnaś się umawiać z jakimiś obcymi chłopakami. No ale my się znamy. Tak? Niby skąd? Yy, no, z widzenia. Co za kłamstwo. Zabraniam ci się z nim widywać. Może ci coś zrobić albo cię nawet uprowadzić, a chyba tego nie chcesz, prawda? No ale mamo, on nic mi nie zrobi. On jest tylko moim przyjacielem. Przyjacielem? To możesz sobie wmawiać ile chcesz, ale i tak my ci w to nie uwierzymy. Teraz marsz do domu. Nie będziesz się z nim więcej widywała. A poza tym konfiskuję ci komórkę. Tak. Na całe dwa, miś- dwa tygodnie. No ale nie możecie mi tego zrobić, no. Owszem, my wszystko możemy, jesteśmy twoimi rodzicami. Teraz do domu już. W domu sobie porozmawiamy. Nienawidzę ich. Tak więc, jak mówiłam, zero komórki, komputera, telewizji, czegokolwiek. Będziesz zamiast to yy, uczyła się. Tak, siedziała w domu. Co? Ja nie będę cały dzień siedziała w domu. Ja muszę właśnie odetchnąć świeżym powietrzem. Mhm. Jasne, nie marudź. Idź się umyć i spać. No ale mamo, nie możesz mi tego zrobić. Owszem, mogę, idź się myć, powiedziałam, nie będę się powtarzać. O Boże.
Jak ja ich czasem nie znoszę. Dobra, zakręcę. Ała. Uff. Wiem, ucieknę z domu. Nie wiem kiedy, ale może w nocy. Może do Sary albo Bridget, o ile mnie przyjmą. Albo do Piotr... do Jake'a, tak, Jake'a. Mam nadzieję, że mnie przyjmie. Dobra, mogę już wchodzić. Po kolacji. Okej, mogę iść spać. Uff. Muszę jeszcze tą ucieczkę przemyśleć. Dziękuję za oglądanie y, pierwszego mojego odcinka Życie Gwiazdy. Y, proszę o subskrypcję, lajki i komentarze. Dziękuję za oglądanie. Następny odcinek powinien wyjść jutro albo pojutrze. Ale jeszcze was o tym powiadomię. No to cześć!